Halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. W tym materiale porozmawiamy sobie o patch notesach. E, patch notesach, które wyszły z opóźnieniem, e, ponieważ C D Projekt po raz kolejny nie zdecydował się wypuścić ich przed wypuszczeniem faktycznego patcha, dlatego ten film tutaj z jednodniowym opóźnieniem e, jest na moim kanale. E, ja już sobie trochę pograłem w tym sezonie, więc mam dodatkowe przemyślenia na temat właśnie tych zmian. No i porozmawiamy sobie, co ja o tym myślę. E, będę omijał e, wszystkie informacje na temat umiejętności tutaj dowódcy, bo o dowódcach nowych mówiłem w osobnym materiale. Jeśli ktoś nie widział, no to można poszukać na kanale. Dobra, zaczynamy. Nowy sezon potrwa do pierwszego października, czyli jeden miesiąc. Spoko. Tryb sezonowy huśtawka, który na koniec tury zadaje jeden punkt obrażeń jednostkom gracza o sile nieparzystej i wzmacnia jednostki o sile parzystej. Wydaje mi się, że tryb sezonowy mocno irytujący do grania. Nie jestem fanem, no ale cóż, był taki w zeszłym roku, jest po raz, jest po raz kolejny. Na pewno nie tak fajny jak <laughs> Blitz Gwint. W menu gry po zakończeniu wybory są... Wybrany tryb się zachowuje. Było to irytujące w poprzednim sezonie, jak się grało sezonówkę, trzeba było za każdym razem klikać tryb. Teraz to zmienili, spoko. Postępy w kontraktach przejdą na kontrakty związane z nowymi umiejętnościami, tak żeby nikt progresu nie stracił, spoko. Naprawiono błędy z postępami w kontraktach związanych z podróżą, jeden i drugą. To znaczy nie każdy strój Ciri się liczył. No, okej. Smutne jest to, że nie naprawili kontraktu przy okazji na weterana, ponieważ kontrakt na we- weterana ciągle jest zbugowany. Tak samo zresztą jak kontrakt za wbicie poziomu sześćdziesiątego po raz jedenasty. Może się kiedyś doczekamy, może nie. E, usunięto problem z akceptowaniem regulaminu, ok. Usunięto błąd, na skutek którego przy tworzeniu nowej talii czasami brakowało opisów umiejętności. No takie duperele, <laughs> nic ważnego. Nazwę karty Białe Zimno zmieniono na Zamieć. E, no, jak wiadomo, białe zimno jest tragiczne, więc teraz Zamieć będzie tragiczna. <laughs> Nic to nie zmienia. Ciri będzie teraz e, targetować jednostki, tak? Wcześniej zadawała trzem losowym wrogim jednostkom jeden punkt obrażeń, teraz możemy sobie wybrać cel. Czy to sprawia, że Ciri jest nagle super O P? Wydaje mi się, że nie i że dalej będzie to karta co najwyżej niszowa. Wiele to nie zmienia, na pewno jest ciutkę mocniejsza, ale niewiele. Koszmar Iris, e, osiem werbunku i teraz nie działa już automatycznie, tylko, tylko trzeba go klikać. E, Ma zapał i przemienia jednostkę z prawej w egzemplarz bazowy siebie.
Mm. Także ja lajkuję, koszmar był bardzo irytujący, ja po prostu nienawidziłem tej karty. Teraz jak mamy tokena jednopunktowego obok, to, to możemy rzucić koszmar, kliknąć, od razu mamy powiedzmy siedem value i jeśli ustoi ten koszmar, to możemy dostawić kolejną jednostkę i znowu w następnej turze go kliknąć. Nie będzie teraz działał automatycznie i przeciwnik będzie mógł w każdym momencie mm, usunąć po prostu ten najbardziej skrajny koszmar strzałem za cztery i w ten sposób pozbędzie się tego komba. Ja lajkuję, koszmar teraz będzie dużo słabszy, prawdopodobnie niegrywalny, ale no ja się cieszę. Oneiromancja, koszt werbunku z dwanaście na trzynaście. Dobra zmiana, Oneiromancja była grana za często. Stróż, siła z cztery na pięć, no to z neutral i tak nikt tego grać nie będzie. No trochę lepszy na arenę. Rezuni, siłę z trzy na cztery. E, można... <laughs> Znaczy, wzmocnienie archetypu bandytów, tak? Neutralnego, którym nikt nie gra. E, poza tym ta karta raczej nic nie robi. Jest jakoś tak, jest jaką, jako taką odpowiedzią na larwę Driagi, ponieważ no, niszczy jedną z larw. Mm, no ale dalej nie sądzę, aby ktokolwiek to grał. Kondotier nożownik, siłę z jeden na dwa, dalej nic nie zmienia, karta słaba. No ale jak ktoś chce się pobawić bandytami, to może lepiej się bawić. Umiejkę omijam, umiejkę omijam. To było omawiane w osobnym filmie. Auberon, siła z sześć na pięć i koszt werbunku z jedenaście na dwanaście. Podwójny nerf. Wydaje mi się, że spokojnie wystarczyło prowizję mu zmienić. Teraz wydaje się ciutkę słab, za słaby, może na tle innych tych kart zmieniających się. Wydaje mi się, że jedna z tych dwóch zmian zupełnie niepotrzebna. Wilkołak Alfa z pięć na sześć. No jest to karta z odpornością i pokrzepieniem. Wchodzi sześć za sześć minimum. Jak striggerujemy pokrzepienie raz, drugi, trzeci, no to spoko. Eee, czy on będzie teraz grał w taliach? Może? Wcale bym się nie zdziwił. To jest zawsze odporność. Eee, także przyjemna zmiana, tak? Jeśli Redzi wzmacniają kartę, dając jej szansę na to, że będzie się pojawiać w dekach, nie czyniąc jej przy tym O P, no to ja takie zmiany lubię. Olbrzymi krabopająk, siłę z dwa na trzy, tutaj podobna historia. Teraz wchodzi za siedem powiedzmy minimum, więc jest fajniejszy. Karantir z osiem na dziewięć. Mm, no tutaj dużo osób się dziwi, dlaczego taki nerf, skoro już yy, i tak nie ma aż tak opresyjnych targetów. Została królowa Kikimor w zasadzie. No ale ja się cieszę, bo jednak Królowa Kikimor jest mocna po patchu. Myślę, że nagram też deck z królową Kikimor na kanał.
I ten Karantir dalej jest grywalny na pewno. Więc to nie jest tak, że Karantir teraz został zabity. Jeździec Gonu z trzy na cztery. No tutaj we wszystkich frakcjach karty, które się wyciągają, zostały wzmocnione. Także spoko. Jeźdźcy Gonu grywalni teraz. Znajdują miejsce w dekach potworów na pewno. Mglak podobnie z trzy na cztery. Teraz wydaje się nawet całkiem, nawet całkiem bardzo mocno się wydaje, jeśli mamy jak go skonsumować. E, więc spoko. Skellige. No tutaj mamy zaktualizowany opis niedźwiedziego rytuału. E, Holger. Teraz dodatkowo dwa obrażenia ma na rozmieszczeniu. Ja go próbowałem testować. E, I powiem wam, że jest spoko, ale w Skellige <laughs> jest naprawdę ciasno. E, I bardzo ciężko jest te wszystkie dobre karty w Skellige zmieścić, tak? Bo nie dosyć, że mamy dobre, drogie karty Hemdala, jakiegoś tam Dzika, Morkvarga, Totem, Haralda i tak dalej. To na tym midrange'owym slocie jest Donar, Herkia, Stial, Skjordal, e, Hammond nawet. No to jest mnóstwo, mnóstwo tych kart i <laughs> największym problemem Holgera jest to, że może być ciężko go zmieścić. Ale no, wchodzi za osiem punktów minimum, jeszcze wzmacnia jakieś okręty i strzela, gdy, gdy zagramy korsarza. Tu jest napisane pirata. To jest, zdaje się, błąd w tłumaczeniu, powinno być korsarza. E, ale no. Holger na pewno ujrzy światło dzienne. Dalej, łowca Brokwar. E, teraz ma zapał, zadaje jeden obrażeń i za każdym razem, gdy zagrywamy bestię, skraca odnowienie o jeden. E, spoczko, nie wydaje mi się, żeby archetyp bestiowy był jakiś super mocny, no ale e, karta jak najbardziej fajna, no, ponieważ wchodzi od razu za pięć. E, no i sobie co dwie tury strzela jeden, nawet jeśli nie mamy żadnej bestii. E, Rębacz, no to jest zmiana, która zmienia sporo. Teraz już rębacze nie rosną w nieskończoność, ale za to mają nowe, ciekawe synergie, ponieważ teraz mają dziesięć siły bazowej, na rozmieszczeniu zadają sobie pięć obrażeń i leczą się za każdym razem, gdy wroga jednostka ponosi obrażenia. Wyleczyć tych rębaczy jest całkiem łatwo, o dziwo. Dodatkowo mamy dużą jednostkę do Hjalmara. Mamy dużą jednostkę ewentualnie do błogosławieństwa, jeśli chcemy zamiast Jut na przykład błogosławić rębaczy. E, nie są podatni na reset, także No, wydaje mi się, że rębacze dalej będą fajni, tak? E, zobaczymy, jak się to przyjmie. E, podoba mi się to, że nie rosną w nieskończoność. E, I naprawdę wydaje mi się, że zmiana, na którą zdecydowali się Redzi, jest bardzo sensowna i ci rębacze są dalej przyjemną kartą do grania. E, na jeźdźcy tutaj poprawiono błąd, e, także spoko. Harald, koszt werbunku z jedenastu na dwanaście, e, czyli podobnie jak Auberon, teraz ma pięć e, siły, znaczy miał już wcześniej i dwanaście werbunku. I wydaje mi się, że w porównaniu do Auberona Harald jest silniejszy, więc dlatego przy Auberonie troszkę narzekałem. No tutaj spoko, to zmiana jak najbardziej zasłużona. Skelligijski Maruder, siłę zmieniono z dwa na trzy. No to wiele nie zmienia. Wydaje mi się, że jak już to może jedną kopię do deku się zmieści. Tyrgwi zbufowany na dziesięć prowizji. No i Tyrgwi, jak już ma teraz na weteranie w rundzie trzeciej znowu siedem siły, no to za dziesięć prowizji taki, taka skaza. No nie wiem, no to jest value karta, tak? Problem w Skellige, jeszcze raz powtórzę, jest taki, że jest za dużo dobrych kart i trzeba coś wyrzucić z deku. E, wydaje mi się, że Tyrgwi jest spoko teraz. Znaczy wcześniej już też był spoko, a teraz jest, jest jeszcze bardziej spoko. E, więc zobaczymy, czy Tyrgwi powróci do talii. Kruk posłaniec siłę z trzy na cztery. Mm, dobra zmiana. Znaczy no, konsekwentna zmiana. Wszystkie karty się wyciągają, mają cztery. Krwawy orzeł z jedenaście na dwanaście. Kolejny nerf orła, um, który utrudni, znaczy utrudni, osłabi trochę archetyp wojowników. Um, spoko. Birna Brand siłę z pięć na sześć. No nie sądzę, aby ktoś grał odrzucanie, chociaż no, harcownicy też zostali zbufowani z trzy na cztery, więc w sytuacji, gdy mamy Birnę i dwóch harcowników na ręce, no to Birna robi... E, Birna robi czternaście tempa, co się nie wydaje takie złe. Problem jest taki, że trzeba tych harcowników na ręce mieć, a przez to, że umiejętność Skellige odrzucająca została zmieniona, to może być ciężej to dobrać. Chociaż im dłużej o tym myślę, to wydaje mi się, że może jakieś odrzucajki, jakiś delikatny tutaj właśnie discard package w Skellige. Tylko pytanie jakiej talii, no bo w wojownikach na pewno nie. Może w innych. Zobaczymy. Królestwa Północy. Eee, Mistrz Oblężeń, siłę z trzy na cztery. No ja dalej tutaj też to zaopatrzenie. No nie jestem fanem, wydaje mi się, że dalej nikt tego grać nie będzie. Podobnie Ryfski Pikinier, tutaj też to zaopatrzenie jest puszowane, ale dalej wydaje mi się to mega słabe. Medyk polowy siłę z jeden na dwa. Kolejny brąz e, do Królestw Północy, który będzie miał teraz sześć, powiedzmy, bazowo.
E, także no, jakaś tam opcja zawsze wyboru do talii. Jazda burej chorągwi, koszt werbunku z pięć na cztery, także tańsza wyciągarka. I niebieskie pasy, koszt werbunku z sześć na pięć. No jestem ciekawy, czy to y, ożywi bardziej y, natchniony zapał y, i granie Drauga, albo granie nawet podwójne, potrójne niebieskie pasy. Ten deck zawsze był y, gdzieś tam w mecie. W poprzedniej grywał bardzo, ale to bardzo rzadko. Może teraz będzie grał częściej dzięki tej zmianie. Zobaczymy. Scoia'tael. Eee, no tutaj umiejki skipujemy. Taktyka partyzancka jakiegoś tam bufka dostała. Mało istotne. Kompania Zoltana teraz tworzy awanturników i jeśli kontrolujemy Zoltana, dajemy krasnoludom w tym rzędzie jeden pancerza. Ten jeden pancerza no wiele nie robi, tak. E, niby. Ale no spoko, tak. To na pewno buff. Ten jeden pancerza ma znaczenie na mm, e, tych strzelających, zapomniałem nazwy, krasnoludach, wiecie, trzypunktowych, co mają pancerz i strzelają co turę, jak mają barykadę. E, także to ogólnie spoko zmiana, tak? Jest to buffik, ale wydaje mi się, że krasnoludy tak all-in deck krasnoludów dalej będzie zbyt słaby. Brygada Wrichet, e, zadaj dwa obrażenia zamiast losowej, no to wybranej jednostce, a potem przy przemieszczeniu dopiero losowej. No movement dalej będzie słaby, więc to nic nie zmienia. Strażniczka Dwen Canel, siłę z trzy na cztery i teraz na rozkazie ma dwa obrażenia. Eee, nie wiem, czy to jest lepsze, czy gorsze od rozmieszczenia, ale no do symbiozy się nadaje, ma zasłonę, coś tam robi, także zmiana nie wiem, czy potrzebna, ale nie mam nic przeciwko. Huf ma teraz cztery, więc fajnie współgra z Nowigradzką Sprawiedliwością. Potrafi Nowigradzka Sprawiedliwość teraz robić trzynaście value z thinningiem dwóch kart z deku, także no, Huf będzie grany. Eithne, dwanaście werbunku. No wszystkie karty zmieniające się dostają nerfa, więc i Eithne. Znaczy nie wszystkie, bo Viraxas nie dostał. Elfi obrońca ma jeden pancerza, movement słaby, więc to nic nie zmienia. Krasnoludzki wóz bojowy, siłę z trzy na cztery. Być może jakaś jedna kopia znajdzie miejsce w harmonii, ale no w harmonii tak jest ciasno. Um, więc wóz bojowy może mieć problem. Elfi Trapper, siłę z jeden na dwa. No karta dalej raczej słaba. Hmm, nie wydaje mi się, żeby ktoś to grał. Harcownik, wzmocnienie zmieniono z jeden na dwa. E, tutaj to wzmocnienie to jest w momencie, kiedy strzelamy za trzy i nie zabijamy jednostki, a nie, że mamy bazowo dwa siły, jakby się ktoś zastanawiał.
E, no harcownik spoko, tak? E, w połączeniu, w, znaczy w harmonii, w połączeniu z jakimś Pawko czy z jakimś Odyńcem daje nam pięciopunktowy zasięg na zabijanie. Więc no myślę, że harcownik grany będzie. I obrończyni Brokilonu koszt werbunku zmieniono z pięć na cztery, e, co powoduje, że łatwiej dwie kopie tej karty wrzucić, jak gramy precyzyjnym uderzeniem. Nilfgaard. Nilfgaard, um, Brygada Impera z trzy na cztery. Tutaj ważne info, bo ja <laughs> się o tym dowiedziałem dopiero po zagraniu trzech gier na Nilfgaardzie, że tu jest, jeśli kontrolujesz żołnierza, wezwij wszystkie egzemplarze tej jednostki. Więc jak rzucimy e, sobie Artoriusa, nie mając żołnierza na stole, no to <laughs> się nie wyciągnie. Trzeba uważać. Ale Brygada Impera ogólnie dostaje bufka. Tylko pamiętajcie o tym. Eee, dalej. Brygada Nausicaa e, zadaje jeden obrażenia. Jeden punkt obrażeń, jeśli jednostka wzmocniona zadaje trzy. E, spoko. A teraz ten jeden punkt obrażeń zadaje zawsze. E, ja to nie zmienia i tak nikt tego grać nie będzie. Hochstapler, o tam jeden prowizji więcej. Braathens, siłę z cztery na trzy. E, to lajkuję, bo Braathens był praktycznie w każdym Nilfgaardzie wrzucany z zamkniętymi oczami. Teraz jak ma jeden punkt mniej, dalej jest dobry, dalej jest silnikiem do asymilacji, dalej daje opcje. O, więc wydaje mi się, że dalej będzie grał, ale no nie jest już aż tak mocny. Znaczy, <laughs> to jest jeden punkt różnicy, ale no w gwincie każdy punkt się liczy. Vivien, koszt werbunku zmieniono z dziesięć na dziewięć. No i to jest ciekawe, bo Vivien jest arystokratą, więc można ją grać jako trigger scenariusza. Poza tym jest wiele umiejętności nowych dowódcy. Czy to Duch Lasu, Dana, znaczy nowych. Jeszcze jest Arnjolf, Arnjolf oczywiście stary, które tworzą... Jeszcze jest właśnie Morvran w sumie Voorhis, które tworzą tokeny, które mają fatum, tak? I mają... Znaczy no fatum nie ma znaczenia, ale mają zero werbunku, ponieważ są to tworzone tokeny. I wtedy taka Vivien wrzucona na właśnie wymienionych dowódców, no niszczy ich po prostu, więc powiedzmy, że niszczy sześć punktów minimum. I wtedy wchodzi całkiem spoko. Poza tym mm, można na przykład znerfionego Vincenta uleczyć, znaczy uleczyć, o siedem wzmocnić. Także ta Vivien e, robi całkiem, znaczy potrafi zrobić całkiem solidny value. Wydaje mi się, że niektóre deki mogą próbować ją zmieścić. Aczkolwiek może być ciężko w niektórych momentach. Także e, chciałem ją zobaczyć w taliach Nilfgaardu, ale czy tak się stanie? Przekonamy się już niedługo pewnie. Vincent nerf na trzy siły, jeden prowizji tańszy, ale przez to, że ma trzy siły, no to to jego niszczenie nie robi aż tylu punktów, jak robiło wcześniej. E, dobra zmiana. Na pewno nie uważam, żeby to był buff, jak część osób mówi.
Uzurpator z jedenaście na dwanaście i tutaj muszę przyznać, że nie rozumiem. Uzurpator dalej ma sześć siły, a Auberona znerfili do pięciu siły i to jest dla mnie dziwne, bo Uzurpator wydaje mi się mocniejszy. E, ale jest jak jest, nerfik zasłużony. Spodziewam się, że jeszcze dostanie nerf na siłę w następnym patchu może. Ostatnie przygotowania, wzmoc-, wzmocnienie zwiększono o jeden. Także teraz mamy brązową taktykę, która robi sześć punktów, jeśli zostaje wrzucona na żołnierza, e, co jest mega dobre. Natomiast Fifon, e, siłę zostało, siła jego, jego siła została zmieniona z dwa na jeden, żeby właśnie zrekompensować to, że on tworzy ostatnie przygotowania. Teraz Fifon ginie od Morkvarga. To jest taka różnica. Ogólnie e, spoko, tak. E, na pewno sprawi to, że częściej można grać ostatnie przygotowania w deku, jako że robią sześć punktów. Racowie, siłę zmieniono z dwa na trzy. To jest karta, która zadaje dwa obrażenia i dodatkowo kolejne dwa, jeśli uderzaliśmy w jednostkę z pancerzem. Dalej raczej nie ma sensu tego grać, mi się wydaje. Bo po co? Nagonka, siłę zmieniono z trzy na cztery. Mm. Okej. I następującym kartom dodano kategorię Machina Oblężnicza, Helga, Siewca, Skorpion, Mangonela. Eee, a tutaj trigger scenariusza na arenie. Tyle. Syndykat. E, Ewald e, teraz z Horstem są z inni. Ewald e, ma teraz pięć siły i zadaje dwa obrażenia i jeśli Horst jest na cmentarzu, to zadaje cztery. A, a Horst zyskuje trzy monety, jeśli Ewald jest na cmentarzu, to zyskuje sześć monet. E, wydaje mi się, że ciężko zmieścić tych braci będzie w dekach syndykatu. Jest tajny skład, który nie potrzebuje Ewalda ani Horsta, także może w jakichś innych dekach, może w deku na nowej umiejętności, um, Zatoce Pirackiej dla syndykatu. Szczerze nie mam pomysłu, jakby taki dek na tej zatoce miał wyglądać, więc może zobaczymy. E, w każdym razie wydaje mi się, że braci Borsodnich widzieć nie będziemy. Wesołki natomiast stały się starym Ewaldem. E, mają osiem werbunku, cztery siły i jeden pancerza, czyli też delikatny, powiedzmy, bufik na starego Ewalda. No i strzela dwa za dwa. O, spoko. Teraz wesołki będą grane jako Ewald w dekach syndykatu niektórych. E, Jakub, koszt werbunku zmieniono na dwanaście. Um, spoko. Masaż, werbunek z dziesięć na dziewięć. Masaża i tak nikt grać nie będzie, więc nic nie zmienia. Wykidajła, opłatę zmieniono z dwa na jeden. Kanalarze, siłę z trzy na cztery. Wydaje mi się, że kanalarzy, kanalarze mogą teraz grać w tajnym składzie, um, jeśli znajdzie się miejsce.
Zobaczymy. Natomiast kasynowe Wikidajła, może w innych dekach syndykatu, gdzie, cięż, gdzie jest ciężej o kapitał, to może się znajdą. No i Kapłan Płonącej Róży ma teraz kategorię duchowny i gra jest znowu przez to grywalna. Ja chciałem zaznaczyć, że jeszcze trzeba dodać kategorię weterana, znaczy nie kategorię, keyworda weterana do skelligijskiego weterana i tag bestii do karty bestia. I tyle. E, ogólnie jestem zadowolony z tych zmian w miarę. Dziwi mnie, że Auberon dostał nerfa na siłę, a inne karty dowódcy jak Jakub i Uzurpator nie. I drugą rzeczą, która mnie dziwi, jest to, że e, desant morski nie dostał jakiegoś delikatnego nerfika, ponieważ wydaje mi się, że desant morski jest aktualnie topową kartą w gwincie ogólnie, obok Larw Endriagi oczywiście. No i tyle. Zobaczymy, jak się meta rozwinie. Zanosi się na to, że Królestwa Północy z Anseisem i tarczami będzie mega mocne, no ale o tym przekonamy się w najbliższych dniach. A to by było na tyle, jeśli chodzi o omówienie patcha. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie. Wpadnijcie na stream. I tyle. Miłego dnia. Do zobaczenia. Pa!